Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Na dzisiejszy filmik mam nową kolekcję, nazywa się Idealna Para. Tutaj są naklejki oraz w środku jeszcze będą naklejki, które będziemy razem przyklejać do katalogu. A wszystkie pozostałe kolekcje już znacie, czyli przechodzimy do wybieranka. Skończymy dzisiaj kolekcję z Mavką. Bardzo smutne. Dalej lody. Może dzisiaj takiego białego. Sanrio. Dzisiaj otworzymy walizkę oraz pączka. Nasza zeszła nowa kolekcja Kieszonkowiec. Poprosiliście o kieszonkę z serduszkiem. Łapki emotki, zostały dwie saszetki. Weźmiemy pomarańczową. Pasuje do reszty saszetek. Plasterki. Dzisiaj może takiego żółto-pomarańczowego. Płatki pod oczy. Mega fajna zabawka. Weźmiemy saszetkę z serduszkami. Dalej leniwce. Dzisiaj chcę różowego. Kolekcja Toca Boca. I dzisiaj otworzymy dywanik kotek. No i oczywiście nowa kolekcja, Idealna Para.
Dzisiaj weźmiemy mleko. I oto nasze wszystkie saszetki na dzisiejszy filmik. Zapraszam do oglądanka i lecimy. Piu. Łapki, emotki. Zostały dwa ostatnie miejsca tutaj. I myślę, że będzie tutaj, pod siódemką.
2,000 years later.
Dzisiaj wypadła nam panda, która śpi, pod numerkiem 7. Jej, zgadłam. Nie spodziewałam się, że zgadnę, ale bardzo fajnie. Dalej kolekcja Sanrio. Mamy dwie saszetki. Zaczniemy od pączka. I Boże, mam nadzieję, że będzie na pierwszej. Naprawdę, bo ileż można. I tada, patrzcie, dzisiaj mamy żabcię. Bardzo dziwnie się nazywała. Pod numerkiem 5. Jej, w końcu na pierwszej stronie. Hurra! Prześliczna. Dalej walizka. I mamy pieska słodkiego pod numerkiem 2. Ale fajnie. Szczerze myślałam, że znowu będę płakać, że nie ma nic na pierwszej stronie. A, i jak coś, jeżeli znacie imiona tych dwóch, to piszcie w komentarzach, bo ja nie znam.
Teraz chcę leniwce. Tu też jest ta dziwna taśma i nie wiem, jak się będzie otwierać. Kto by się spodziewał. Dobra. Nigdy więcej nie będę robić z tą taśmą. Muszę zapamiętać. Dzisiaj wypadł nam leniwiec, który jedzie na deskorolce i pije kawę. Pod numerkiem 5. Jak on ma się tu zmieścić niby? Dobra, trudno. Tego chyba źle przykleiłam, czy coś. Czy może tego? Nie wiem. Teraz Toca Boca. Mamy dywanik. O, wow. <gasps> Przykleiło się. Dobra. Znajduje się tu biurko, na którym jest laptop, piórnik i katalog oraz plecaczek. Biurko jest pod numerkiem 3, a plecak 8. Teraz trzeba tylko równo przykleić, jeżeli się to uda. No dobra, mniej więcej. Teraz plecaczek. Nie no, wygląda to super. Zostały tutaj jeszcze dwie naklejki, a tutaj trzy. Teraz kolekcja z lodami.
O wow! Patrzcie, mamy lody pod numerkiem 3. Jej, na pierwszej stronie. I będziemy je przyklejać o tak, od tyłu. Zaraz zobaczycie, jakie tu są lody. Tada! Patrzcie. Lody w kubełku z owockami. Przepiękne. I teraz trzeba przykleić tak, żeby stały na ladzie. Może tak. Tadam. Przepięknie przyklejone. Mamy już tutaj pierwsze lody. No super kolekcja. Teraz niestety przyszedł czas, aby pożegnać się z kolekcją Mavka i Strażnicy Lasu. Gdzie zostało wolne miejsce? Aha, to ja już wiem, co będzie w środku. O wow. W środku mamy takiego łosiokrzewa. Śmieszne, pod numerkiem 32. Z brzoskiem i paprotkiem. Teraz popatrzmy sobie na całą kolekcję, jaka nam wyszła. Patrzcie, dosyć gruba ta kolekcja była. Ich, przepiękna. Teraz kolekcja płatki pod oczy. Mam nadzieję, że wypadnie coś tutaj na przezroczystej stronie. Otwieramy. Jezus, Jezu, kochany, jak się otwiera sobie?
O wow! Dzisiaj mamy płatka ze Stitchem, który je lody pod numerkiem 7. No nie, no chciałam tutaj, na przezroczystej. Dobra, trudno. Ale ładny płatek. Tutaj mamy 3, tu mamy jednego, a tu jeszcze nic. O co chodzi? Dalej plasterki. W poprzednim odcinku mieliśmy tego bananowego plasterka. O, wow! I wypadł nam dzisiaj, wydaje mi się, najładniejszy plasterek z całej tej kolekcji. No popatrzcie. Przepyszny. Pod numerkiem 5. Jestem ciekawa, czy w ogóle takie sprzedają. Jak tak, to muszę sobie kupić. Dalej kieszonkowiec. Mamy różową saszetkę. Oj Boziu. Popatrzcie. Mamy... Jaki to jest kotek? Brązowiutki, który patrzy w jakąś stronę. Pod numerkiem 2. O, na pierwszej stronie. Ciekawe. Najpierw kieszonka, teraz kotek. Taki słodki. A w poprzednim filmiku mieliśmy zieloną kieszonkę. W ogóle w tym samym miejscu. Teraz nowa kolekcja. Idealna para. Ich. Tadam. Tu jest po prostu obwód, to znaczy kontur tych rzeczy, które tu będą. Wiem, że to wygląda jak ryba, ale to nie jest ryba. Otwórzmy pierwszą saszetkę z tej kolekcji.
Wow, nawet dobrze. O wow, i mamy dzisiaj ciastko z rodzynkami. Uwielbiam, pod numerkiem 2. Tu będzie ciastko i tu będzie mleczko. No, serio, idealna para. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kocham Was wszystkich i widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki! Nie spodziewałam się, że <laughs> A we wcześniejszym...